Jesteśmy w miejscu, gdzie w najbliższej przyszłości powstanie hala sportowa. To jest zadanie bardzo pilne. Mamy już gotowe dokumenty, projekt, pozwolenia na budowę. Teraz potrzebne jest przyznanie przez Radę Miejską środków finansowych oraz załatwienie jej z totalizatora. Hala ma mieć boisko przystosowane do gry w piłkę ręczną, koszykówkę, siatkówkę i tenisa ziemnego. Wymiary płyty boiska czterdzieści pięć metrów na dwadzieścia osiem. Będzie tam również sala do gimnastyki korekcyjnej i fitness oraz pełne zaplecze. W sali będą teleskopowe trybuny na około sto osiemdziesiąt miejsc. Lekcje wychowania fizycznego będą mogły się odbywać jednocześnie dla trzech grup ćwiczących. Podział sali dokonywać się będzie za pomocą dwóch przesuwanych kurtyn. Obok planujemy, mimo że teren nie będzie już tak duży, wykonanie boiska ze sztuczną nawierzchnią, podobnie jak przy szkole numer trzy. Będzie tam boisko do kier, gier zespołowych o wymiarach czterdzieści na dwadzieścia metrów, o nawierzchni poliuretanowej, skocznia do skoków w dal oraz trzytorowa bieżnia o długości siedemdziesiąt metrów.